Dwa jednakowe opory R połączono raz szeregowo, a raz równolegle i zasilono je takim samym napięciem U. Obliczmy opory zastępcze tych układów. W pierwszym przypadku opór zastępczy jest równy 2R, w drugim przypadku, no popatrz, jak obliczyłem, opór zastępczy jest równy R dzielone przez 2. W zadaniu jest powiedziane, że moc w drugim przypadku jest większa od mocy w pierwszym przypadku. Ja wprowadzam oznaczenie, że moc w drugim przypadku P2 jest n razy większa od mocy w pierwszym przypadku. Teraz dwukrotnie skorzystamy ze wzoru na moc, który masz z lewej strony ekranu. P równa się U kwadrat dzielone przez R. I tak, P1 będzie U kwadrat dzielone przez 2R, a P2 będzie U kwadrat dzielone przez R pół. Popatrz, jak dużo można tutaj uprościć. Dwójka z lewej strony idzie do licznika, dwójka z mianownika też idzie do licznika i w efekcie otrzymujemy n równa się 4.